Misjonarze borykają się z problemem, w jaki sposób nawiązać kontakt z ludźmi. Misjonarz z Chin, święty Józef Freinademetz, mówił: jedynym językiem, który znają wszyscy ludzie i którzy rozumieją wszyscy ludzie, to język miłości.
Drodzy przyjaciele, idziemy w całym kraju w marszach dla życia i rodziny, aby uzmysłowić sobie, jak wielka odpowiedzialność za życie i rodzinę na nas spoczywa. Idziemy, aby radośnie pokazać światu piękno miłości małżeńskiej, macierzyństwa i ojcostwa, piękno życia, które trzeba chronić.
Wszyscy dzisiaj cieszymy się z tego, że żyjemy. Wszyscy dzisiaj cieszymy się z tego, że razem z naszymi rodzinami możemy być tutaj. Dajmy tą szansę wszystkim. Obrońmy życie od chwili poczęcia do naturalnej śmierci.
Rodzina to jest miejsce, gdzie po prostu możemy być sobą, gdzie możemy po prostu być kochanym i tą miłość też innym dawać, tak?
Mnóstwo Polaków opowiada się za tym, co naturalne, a dziś niestety jest kwestionowane. Dlatego uznaliśmy z małżonką, że całą rodziną musimy tutaj być.
Dostaliśmy tyle od Pana Boga i jesteśmy tak Mu wdzięczni za to nasze małe, wielkie szczęście, że jesteśmy tutaj dla Niego i dla rodziny właśnie, żeby Mu i żeby rodzinie coś dać od siebie.
Na marsz przyszliśmy po to, żeby móc wyrazić troskę o los najmłodszych, o to, żebyśmy mogli bronić ich przed zabójstwami, które się dzieją w łonach matek. I też przede wszystkim przyszliśmy po to, żeby pokazywać już od najmłodszych lat naszym dzieciom, że życie jest najważniejsze i że warto bronić życie wszelkimi dostępnymi metodami.
Dla mnie nie ma różnicy między dzieckiem, które ma dziesięć tygodni, a dzieckiem, które ma cztery miesiące, bo jest to dziecko, jest to istota żywa i ona ma takie same prawa jak my, osoby, które już się urodziły, tak?
Zabrałem moją czwórkę dzieci i przyszedłem na marsz, ponieważ dzieci bardzo lubią chodzić w Marszu dla Życia i Rodziny. No, w tym roku mamy dodatkową motywację, ponieważ można tutaj podpisać się pod obywatelskim projektem ustawy chroniącej życie dzieci przed urodzeniem, tak samo jak tych dzieci, które już się urodziły. Mamy niepowtarzalną okazję, aby objąć ochroną wszystkie dzieci, również te najmłodsze i najsłabsze, pełną ochroną, nie jakąś tam udawaną ochroną, że dobrze byłoby, gdybyście ich nie zabijali, no ale jak już zabijecie, to trudno, tylko prawdziwą ochroną. Ja się osobiście obawiam, że jak nie wykorzystamy tych pięciu minut, to kolei innych pięciu minut nie będziemy mieli. Dlatego tak ważna jest determinacja w tej chwili.
Oczywiście uczestnicy marszu bardzo chętnie się podpisują, ale prawdą jest, że równie chętnie podpisują się też ludzie na ulicy, więc to nie jest tak, że tylko na marszach dla życia i rodziny ludzie popierają inicjatywy antyaborcyjne.
Ja sama na swojej skórze odczuwam, że e, jak mamy dwójkę dzieci, to już bardzo dużo osób na nas patrzy, że jesteśmy dziwni, bo dwójka dzieci, a jak mówimy, że chcemy mieć jeszcze więcej, no to komentarze bardzo różne zbieramy. Dla nas rodzina i dzieci to jest najlepsze szczęście, największy dar, jaki nas spotkał.
Trwa ta otwarta konfrontacja antyewangelii z Ewangelią, kultury śmierci z kulturą życia. Warto nie tylko chronić, warto walczyć o rodzinę, bić się o rodzinę. <laughs>